Jeśli interesujesz się tkaninami i dzianinami, to właśnie znalazłeś dostęp do tanich materiałów sprzedawanych na składkach po 8 metrów w cenie hurtowej. Masz sklep albo pracownię krawiecką, restaurację, jakiś biznes z materiałami? Jesteś osobą prywatną i lubisz szyć? Posłuchaj, zamawiasz składkę materiału, która jest obanderolowana, oznaczona metrażem, a materiał złożony na pół po szerokości. Składka to poręczny mały nawój tkaniny o specjalnie dociętej długości. Posiadamy też składki po 10 i 12 metrów bieżących. Ceny? Przeważnie od 6 do 9 zł za metr. Dresówki, jeśli są, lub inne dzianiny bawełniane od 8 do 12-14 zł za metr. Ciekawa kategoria gorące oferty, w której jest rabat 50% na wszystkie materiały. A tutaj na zakończenie zakupów dołożysz do koszyka tkaniny, uwaga, po 1 zł za metr. Ciekawe co? Jest też darmowa dostawa, pakiety kuponów, resztki na kilogramy, stoki tkanin duży hurt i wiele innych. Sklep online www.skleptanietkaniny.pl. W kategorii W kolejce kupisz produkty bez opisu, ale za to z rabatem 13% od cen wyjściowych. A kategoria Balum Balum z kolei to awizacja produktów. Będziesz wiedział, co nowego wejdzie do oferty lada dzień. Ceny podajemy za cały produkt, czyli za 8, 10 albo 12 metrów. Za cały pakiet kuponów na patchworki i za cały hurtowy stok materiałów. I jeszcze kategoria tkaniny cukiereczki. Pojawiają się tam materiały w krótkich i niepowtarzalnych seriach, urocze i niespotykane, czasem wełny i jedwabie. Sprawdź nas www.skleptanietkaniny.pl. Jeśli masz jakieś pytania, na przykład jak funkcjonuje sklep, jakie są koszty dostawy, jaki jest czas wysyłki, zasady zwrotów lub reklamacji, cokolwiek, zapytaj naszego bota, chatbota, zna odpowiedzi na większość pytań i nawet opowiada kawały. Dobre co?